Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy wysadziły w powietrze zaporę na dużym zbiorniku wodnym w pobliżu Myrolubiwki. Myśliwiec mig dwadzieścia dziewięć Sił Powietrznych Ukrainy użył francuskiej precyzyjnej bomby lotniczej A A S M Hammer do zniszczenia zapory na dużym zbiorniku wodnym w pobliżu wsi Myrolubiwka, w osiedlu Grodówka, w rejonie pokrowskim, w obwodzie donieckim. Poinformował o tym wojskowy kanał w Telegramie Słonecznik, specjalizujący się w tematyce wojskowej i administrowany przez odpowiednich specjalistów, odnosząc się do ukraińskich obrońców. Nasi kozacy świetnie się bawili na wschodzie, aby stworzyć przeszkody i zniszczyć logistykę wroga. Załoga mig dwadzieścia dziewięć zniszczyła zaporę w Myrolubiwce za pomocą uderzenia A S M Hammer. Opublikowany film został zmontowany z nagrań nagranych przez drona zwiadowczego, którego operatorzy skorygowali uderzenie. Widać, że eksplozja nastąpiła w miejscu, w którym rzeka wypływa ze zbiornika, powodując poważne uszkodzenia konstrukcji. Ukraińskie wojska znalazły sposób na zwalczanie zasadzek dronów. Ukraińskie wojsko z pomocą wolontariuszy opracowało skuteczny schemat walki z dronami kamikaze rosyjskich okupantów, którzy wykorzystują je do zasadzek na ziemi, na naszym bliskim zapleczu. Metoda polega na tym, że ukraiński bezzałogowy statek powietrzny osłania je siatkami. Kanał informacyjny Telegramu Operacyjny Z S U poinformował o tym, powołując się na ukraińskich obrońców, i opublikował film zmontowany z nagrań nakręconych przez same drony, które wystrzeliwują siatki. W komentarzu czytamy w szczególności, główną zaletą tej metody walki jest to, że dron pozostaje w zasadzce, a operator wrogiej broni marnuje czas pracy. Wolontariusze są gotowi dostarczyć ukraińskim operatorom dronów amunicję z odpowiednimi siatkami. Jednak do tego zadania siły obronne muszą wyznaczyć operatorów dronów, którzy będą musieli stale monitorować ukraińskie drogi i dachy pod kątem obecności wrogich dronów. Mieszkańcy uniemożliwiają ukraińskim wojskom oczyszczenie Jampola. Sabotażyści rosyjskich najeźdźców w cywilnych ubraniach przedostają się z okupowanego leśnictwa Sieriebriańsk do sąsiedniej wsi Jampoł w rejonie łymańskim, rejonie kramatorskim, obwodzie donieckim. Żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy prowadzą praktycznie nieprzerwane oczyszczanie osady, ale jest to znacznie utrudnione przez mieszkańców, którzy pozostają w strefie walk. Poinformował o tym ukraiński obrońca i bloger, który walczy jako ochotnik i obecnie służy w jednym z batalionów sił specjalnych, na swoim kanale Telegram Sergeant's Report, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Orkowie ponownie, łamiąc konwencję genewską, przebrani za cywilów, zinfiltrowali Jampoł.
Ukraińskie wojska rozpoczęły polowanie na dziki i wkrótce oczyszczą osadę. Pracę utrudniają jednak lokalni mieszkańcy, którzy odmawiają opuszczenia. Orkowie wykorzystują ich jako żywe tarcze. Nawiasem mówiąc, ten sam obraz obserwuje się obecnie w Kupiańsku w obwodzie charkowskim. Dron światłowodowy wyeliminował grupę najeźdźców. Nagranie wideo. Jedną z zalet dronów światłowodowych kamikaze jest dobry obraz wideo i możliwość kontrolowania przez operatora amunicji krążącej wewnątrz budynków. Drony sterowane radiowo zazwyczaj nie posiadają takiej możliwości. Udany przykład użycia dronów światłowodowych kamikaze w pomieszczeniach zademonstrował bloger wojskowy Serhij Neszczadym na swojej stronie w serwisie społecznościowym X. Opublikował on odpowiedni film, zmontowany z materiału nagranego przez drona światłowodowego. Kiedy wleciał on do domu, operator zauważył cztery samoloty szturmowe rosyjskich najeźdźców i natychmiast się w nie uderzył. Trzech, którzy siedzieli obok siebie w jednym rogu, zostało najprawdopodobniej wyeliminowanych. Czwarty w drugim rogu prawdopodobnie odniósł obrażenia i stłuczenia. W Zaporożu zginęli oficerowie dowództwa Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. W wyniku zatrucia tlenkiem węgla w wyniku pożaru w pobliżu wsi Woskresenka, rejon Połochiwski, obwód zaporowski, trzynaście kilometrów od najbliższej linii frontu, osiemnastu najeźdźców z dowództwa armii rosyjskich okupantów zostało zlikwidowanych w swoich schronach. Poinformował o tym szef Centrum Badań nad Okupacją, Petro Andriuszczenko, a dziś projekt Chcę żyć opublikował listę żołnierzy armii rosyjskiej, którzy zginęli w wyniku tej operacji. Z powodu skutków pożaru najeźdźcom udało się natychmiast ewakuować tylko trzynaście ciał poległych. Wśród nich był jeden pułkownik, trzech podpułkowników, pięciu majorów, pięciu kapitanów, dwóch starszych poruczników, porucznik i jeden sierżant. Nawiasem mówiąc, przyczyna pożaru nie jest znana. Do incydentu doszło w pobliżu wsi Woskresenka, gdzie nieznani sprawcy podpalili suchą trawę w pobliżu stanowiska dowodzenia trzydziestej piątej Armii. Pożar szybko rozprzestrzenił się na teren i schrony. Z powodu zadymienia i tlenku węgla w stanowisku dowodzenia rosyjscy żołnierze nie mogli uciec. Media wskazują, że była to operacja ukraińskiego wywiadu. HIMARS zniszczył kolumnę motocyklistów szturmowych najeźdźców. W obwodzie donieckim żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli grupę rosyjskich najeźdźców na motocyklach za pomocą precyzyjnych pocisków kasetowych z amerykańskiego wieloprowadnicowego systemu rakietowego HIMARS.
Bloger wojskowy Serhij Neszczadym poinformował o tym na swoim profilu w portalu społecznościowym X, publikując film zmontowany z nagrań z drona zwiadowczego. Jego operatorzy namierzyli dużą liczbę wrogich motocyklistów, ponad tuzin, zatrzymujących się na drodze w pobliżu lasu lub zagajnika i skorygowali dwa precyzyjne podejścia do nich, co zostało zarejestrowane na filmie. Konsekwencje zamknięcia granicy polsko-białoruskiej stały się znane. Zamknięcie granicy polsko-białoruskiej sparaliżowało jeden z kluczowych szlaków handlowych między Chinami a Unią Europejską, którego roczny wolumen przekracza dwadzieścia pięć miliardów euro, donosi Politico. Warszawa zdecydowała się na ten krok ze względu na wspólne ćwiczenia wojskowe Rosji i Białorusi oraz naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony. Początkowo było to rozwiązanie tymczasowe, ale rząd zapowiedział, że granica pozostanie zamknięta do czasu zagwarantowania bezpieczeństwa obywateli. Ograniczenia dotyczyły około dziewięćdziesięciu procent przewozów kolejowych między Chinami a Unią Europejską. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wolumen tych przewozów wzrósł o ponad dziesięć procent, a wartość towarów osiągnęła dwadzieścia pięć miliardów euro. Sytuacja ta już teraz stwarza ryzyko dla dużych sklepów internetowych, takich jak Temu i Shein, a także dla polskich przewoźników. Państwowa spółka P K P Cargo ostrzegła, że jeśli blokada się przedłuży, przepływy będą musiały zostać przekierowane przez Kazachstan, Morze Kaspijskie i Morze Czarne. Zamknięcie doprowadziło również do problemów społecznych. Tysiące białoruskich kierowców pracujących w Polsce zostało pozbawionych możliwości powrotu do pracy. Zablokowane są również ładunki krytyczne. W Warszawie odbyły się już negocjacje między szefem polskiego resortu Radosławem Sikorskim a jego chińskim odpowiednikiem Wang Yi. Strona polska podkreśliła, że kwestia bezpieczeństwa jest ważniejsza niż korzyści ekonomiczne. Pekin zaapelował o przywrócenie stabilności w korytarzach transportowych, ale nie wysunął bezpośrednich żądań otwarcia granicy. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.